Koniec trendu spadkowego. Pod koniec marca ceny paliw na stacjach będą jeszcze spadać, ale widoczny jest już koniec tego trendu, przewidują analitycy portalu epetrol.pl. Ich zdaniem spadkom cen w detalu nie sprzyja sytuacja na rynku naftowym i walutowym oraz wyraźny wzrost marż operatorów stacji. Do końca marca paliwa mają tanieć. Analitycy portalu epetrol.pl, pomimo końca przeceny na rynku hurtowym, na stacjach nadal spodziewają się spadku cen paliw. Prognozowane przez nich na koniec marca przedziały cenowe dla poszczególnych gatunków paliw będą kształtowały się następująco: 5,88-5,99 ZEUL dla 95-oktanowej benzyny, dla diesla 5,99-6, 11 ZEUL i dla autogazu 3, 10-3, 17 ZEUL. Z danych epetrol.pl wynika, że w mijającym tygodniu 95 oktanowa benzyna potaniała o grosz i jej aktualna średnia cena w Polsce to 5,98 ZEUL. Bardziej zdecydowanie taniał olej napędowy, który po 5-groszowej obniżce kosztuje 6,12 ZEUL. Dla autogazu obniżka wyniosła 2 grosze i litr tego paliwa jest wyceniany średnio na 3,15 zł. Osłabienie złotówki może podbić cenę paliw. W ocenie analityków koszty tankowania nadal spadają, ale dynamika przeceny może rozczarowywać kierowców. Eksperci wskazali, że pojawia się już ryzyko końca obniżek, związane z sytuacją na rynkach naftowym i walutowym. Na rynku hurtowym notujemy w tym tygodniu dawno niewidziany wzrost cen, zauważyli analitycy. W ich opinii do odwrócenia spadkowej tendencji przyczynia się utrzymująca się ponad poziomem $70 cena ropy Brent i obserwowane w ostatnich dniach osłabienie złotówki w relacji do amerykańskiego dolara. W efekcie benzyna bezołowiowa 95 jest przez krajowych producentów wyceniana dzisiaj średnio na 4,54620 ZEU M6. To wzrost o 63 zł w porównaniu do ubiegłego piątku. Olej napędowy na przestrzeni tygodnia podrożał o 40,80 zł i kosztuje aktualnie w rafineriach 4705,60 ZEU M6. Przekazali analitycy. Nowe sankcje na Iran i ograniczanie podaży ropy przez producentów. Analitycy zwrócili także uwagę, że w tym momencie kluczową wiadomością dotyczącą rynku surowcowego jest decyzja Białego Domu o nowych sankcjach wymierzonych w Iran. Wczorajszy komunikat rozpoczyna czwartą rundę sankcji Waszyngtonu przeciwko Iranowi od czasu, gdy prezydent USA Donald Trump w lutym obiecał maksymalną presję na Teheran i zobowiązał się do zredukowania eksportu ropy z tego kraju do zera, przypomnieli eksperci. 8 państw będzie musiało zmniejszyć wydobycie.
Dodali, że ważną informacją z ostatnich godzin jest także decyzja, że 8 państw – Algieria, Irak, Kuwejt, Arabia Saudyjska, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Kazachstan, Oman i Rosja – będzie musiało zmniejszyć swoje wydobycie, aby do czerwca 2026 roku zrekompensować nadprodukcję w wysokości 4,2 miliona baryłek dziennie. W ramach tej rekompensaty Rosja obniży wydobycie o dodatkowe 25 tysięcy baryłek dziennie w marcu, 51 tysięcy baryłek dziennie w kwietniu, a od września 2025 roku zwiększy redukcję do 173 tysięcy baryłek dziennie, co pozwoli jej w pełni zniwelować nadwyżkę w produkcji ropy, przekazali analitycy. Wskazali, że Kazachstan, którego nadprodukcja wynosi 908 tysięcy baryłek dziennie, zamierza obniżyć wydobycie do czerwca 2026 roku włącznie, przy czym w kwietniu zmniejszy je o 53 tysięcy baryłek dziennie, do października o 90 tysięcy baryłek dziennie. Jeden z liderów starego OPEC Irak musi zrekompensować 1,954 tysięczne milion baryłek dziennie i również będzie ograniczał wydobycie do czerwca 2026 roku, zaznaczyli. Analitycy podkreślili, że oba te czynniki mogą wpływać na skorygowanie dotychczasowego wyraźnego ruchu spadkowego, jednak długofalowo należy pamiętać o globalnej nadpodaży i radykalnej polityce celnej Waszyngtonu, która może wpływać na osłabienie popytu w USA. Marek Zluwłas, KS Meteo Business.